Nazywam się Sylwia Niemirowska i jestem terapeutą uzależnień w ośrodku Vitanova w Warszawie. Ukończyłam akredytowane szkolenie na specjalistę terapii uzależnień. Jestem również pedagogiem resocjalizacyjnym, certyfikowanym coachem, trenerem dramy, certyfikowanym praktykiem dialogu motywującego oraz trenerem biznesu. Natomiast moja droga do zostania terapeutą uzależnień to nie tylko wykształcenie i doświadczenie, to moja osobista historia. Jestem również osobą uzależnioną i w tym roku, 6 kwietnia 2025, będę obchodziła 20 lat trzeźwości. Dzięki temu lepiej rozumiem swoich pacjentów i mogę im towarzyszyć z pełnym zaangażowaniem i profesjonalizmem. To nie jest tylko moja praca, to jest moja misja. Jak patrzę na osobę uzależnioną, to nie widzę alkoholika, narkomana, hazardzisty, widzę człowieka. I głęboko wierzę, że każdy ten człowiek ma w sobie siłę do pokonania tego nałogu, do wyjścia z uzależnienia. A moją rolą jest w tej drodze towarzyszyć, wzmacniać tą siłę, odkrywać i motywować.